Dzień dobry. Witam Was cieplutko. Ja jestem Monika, a to jest kanał MoMA Tarot i Runy. Dzisiaj jest bardzo piękny, słoneczny październikowy dzień, a to jest czytanie miesięczne. Będziemy dzisiaj omawiać listopad 2022. Jak zwykle chciałabym Wam bardzo podziękować za Waszą obecność na moim kanale, za współtworzenie tej przestrzeni i tej społeczności. Wielkie dzięki. W ramach zdrowej wymiany za czytania, które dla Was robię, proszę o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę, a może nawet udostępnienie tego filmu. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, zachęcam do kontaktu mailowego. Być może jesteście ciekawi, co Was czeka w roku 2023. Napiszcie do mnie. Mailowo możecie się również ze mną kontaktować w sprawie indywidualnych lekcji tarota bądź run. Moją pracę możecie docenić poprzez wpłaty na PayPal. Namiary również w opisie tego filmu. Teraz skupimy się na zodiakalnych wodnikach. Sięgnęłam już po kartę, ale tak naprawdę najpierw wylosuję dla Was runy na ten miesiąc. Thurisaz. Czemuś trzeba będzie stawić czoło, przed kimś, przed czymś się obronić, trzeba będzie się wykazać asertywnością, hardością, hartem ducha, hartem charakteru. To jest runa opisująca osoby silne, autorytarne, dominujące. Wy możecie prezentować taką postawę, bądź z tego typu osobami możecie mieć w listopadzie do czynienia. Uwaga na urzędników, mundurowych, szefów, przełożonych, czyli osoby, od których w jakiś sposób zależycie. Osoby, z którymi musicie się liczyć. Zobaczymy, co pokaże Wam tarot, drogie wodniki. W listopadzie. Co czeka wodnika w listopadzie? A z kielichów fruniecie gdzieś, tak? 10 buław i umiar. Dużo może być tych podróży samolotem, przez lądy, morza, krainy. To Was troszkę może zmęczyć. Dziesiątka buław.
Jakieś przeciążenia, przeciążenia ilością podróży, przeciążenia też sprawami emocjonalnymi, as kielichów. Ktoś zalewa Was uczuciami, albo w ogóle zalewają Was uczucia. Trzeba wrzucić na luz, umiar. Trzeba odpocząć. W pewnym momencie trzeba przestać tyle latać. Być może trzeba przestać też skakać z kwiatka na kwiatek. As kielichów. Jesteśmy kochliwi. Jesteśmy nienasyceni uczuć. Non-stop szukamy, non-stop zmieniamy partnerów. Być może czas na przerwę, na zajęcie się sobą, na kontemplację. U niektórych wodników pokazuje się tutaj zmęczenie próbowaniem czegoś, staraniem się o kogoś, albo zmęczenie staraniami kogoś o waszą osobę. Być może chodzi tutaj o strzelca. Karta umiarkowania. Miłość. Miłość u wodnika w listopadzie. O, słońce, księżyc. <laughs> Wodnik, miłość, kapłanka i 10 buław. No tutaj chodzi o miłość z tą dziesiątką buław, z tym zmęczeniem, z tym przeciążeniem. Tutaj też może chodzić o to, że macie do czynienia z kimś, kto nie przejmuje się, powiedzmy, tym życiem doczesnym, kwestiami bytowymi, tematami codziennymi. Możecie mieć do czynienia z marzycielem, który za te sprawy życiowe, bytowe, materialne chce Was uczynić odpowiedzialnym. I tej odpowiedzialności jest za dużo. Być może nawet nie chce, tylko po prostu tak jest. Wy jesteście odpowiedzialni za wszystko. Stawiacie się, bronicie się. Możecie mieć do czynienia z kimś nieodpowiedzialnym, lekkomyślnym. Może to być osoba dorosła, może to być osoba, która reprezentuje troszkę inny jakby system wartości. Może to wynikać z różnic kulturowych, może to wynikać z różnicy, z dużej różnicy wieku pomiędzy tobą i partnerem, bądź też partnerką. Może to wynikać z tego, że mówimy tutaj o dziecku, które jest niesforne, lekkomyślne, nieodpowiedzialne.
Zależy Wam na tej osobie. Karta kapłanki. Kapłanka zastanawia się, co tu zrobić, żeby ten człowiek wyszedł na ludzi, tak? Jak nad tą energią zapanować, jak tego człowieka zatrzymać, jak być może zatrzymać go przy sobie, jak go przysposobić do życia, jak go wychować. Przy kimś możecie nie czuć się bezpiecznie, ale też może być to w drugą stronę, że ktoś Wam zarzuci, że jesteście lekkoduchami, marzycielami, zupełnie oderwanymi od realiów rzeczywistości. Też tak może być. Może się pojawić terapeutka, terapeuta, psycholog, który pomoże Wam rozstrzygnąć te kwestie. Poprowadzi Was, żebyście mogli sobie z tym tematem poradzić, żeby było po prostu łatwiej. Temat może dotyczyć ojca, karta słońca. Temat może dotyczyć matki, karta księżyca. Chodzi tu o podświadomość. Problem może tkwić w podświadomości. Warto się do tego dogrzebać. W Durisa z czasem reagujemy nawykowo. Słońce jest kartą powierzchowności, płytkiego traktowania spraw. Nie wchodzimy głęboko, bo boimy się zanurkować w to, co ukryte, w to, co być może stanowi nasz cień, to, co tak bardzo chcieliśmy ukryć, ale w listopadzie to wychodzi na jaw, no i coś trzeba w tym momencie zrobić, tak? Jak już to wylazło, jak już to wyszło. Niemniej jednak bardzo fajne, sprzyjające karty. Karty mówiące o tym, że będzie wiele sposobności do poznania kogoś. Słońce, mężczyzna, pan spotyka panią, księżyc, kobieta. Chodzi o to, żeby, jak już takie spotkanie nastąpi, bardzo radosne, bardzo szczęśliwe, chodzi o to, żeby wszystko tutaj było jasne i klarowne, bo kapłanka to jest tajemnica. Możemy nie wiedzieć o jakimś aspekcie, jakimś elemencie tej całej sytuacji, ponieważ pozostaje on ukryty. W słońcu zazwyczaj wszystko się ujawnia. Wiemy, na czym stoimy. Tutaj może być też tak, że ktoś na przykład zaproponuje Wam romans, a będzie to osoba, która jest w związku i jasno i otwarcie powie: słuchaj, jestem w związku, mam partnera, partnerkę, ale mam ochotę na przygodę. I co Ty na to?
Takie sytuacje też tutaj mogą być. Może to być tutaj też miesiąc w skupieniu na dziecku, na byciu w roli ojca bądź matki. Może chodzi o wychowanie, może przydałby się tutaj jakiś psycholog dziecięcy, może u niektórych z Was ezoteryk. Ktoś, kto pracuje z podświadomością, z tymi tematami najbardziej instynktownymi, tak bym powiedziała. Sprawy zawodowe, sprawy finansowe u wodnika. 5 monet. To jest początek miesiąca. Startujecie z niczym. <laughs> Wodnik. Nic i wszystko. To jest ktoś, kto jest nigdzie i wszędzie. Kto często się przemieszcza, kto często podróżuje. Być może podróż w celach zarobkowych. Być może podróżujecie po to, żeby zdobyć jakieś pieniądze. Liczycie na jakieś pieniądze. Piątka monet. Jesteśmy w potrzebie. Braki finansowe. Liczymy na jakieś pieniądze. Siódemka buław. Walczymy o jakieś pieniądze. Być może też walczymy o jakąś nową pracę. Staramy się. Może nie tyle walczymy, ale staramy się. Nasze ambicje są wysokie. Siódemka buław mówi o tym, że... Dlaczego powiedziałam walczymy? Ponieważ ona mówi o tym, że musimy wykazać się walecznością i męstwem, czyli podkreśla wymowę runy Thurisaz. I co mamy w podsumowaniu? I as buław. Są tu jakieś fajne początki, są tu nowe propozycje, są tu nowe projekty, nowe zadania, nowe obowiązki również, które wiążą się z jakąś nową dziedziną, nową branżą, mogą się też wiązać z jakimiś podróżami. Może być tak, że zostaniecie przesunięci na przykład do nowej funkcji albo przechodzicie do nowej pracy i jest to zupełnie dla Was niezbadany teren. Możecie mieć do czynienia z kimś, kogo reprezentuje tutaj ta siódemka buław, Wy jako nowicjusz i osoba, która wymaga.
Siedem buław mówi o osobach, o przełożonych, o szefach, którzy jednocześnie nas motywują, ale i rzucają nam wyzwanie. Siedem buław to są takie sytuacje sprawdzianu, sprawdzenia nas. O tym też mówiłam przy Durisas. Ktoś wzywa nas na przykład na dywanik. Ale z tego dywanika, z tej sytuacji może coś fajnego się pojawić, ewoluować, ponieważ mamy asa buław w podsumowaniu. As buław to są nowe szanse, nowe możliwości, potencjały. Oczywiście asy to jest potencjał, to jest szansa. Od nas zależy, czy z tej szansy skorzystamy, czy pójdziemy w to nowe, czy odważymy się na ten krok. Bardzo możliwe, że podejmiecie się w tym miesiącu jakiegoś ambitnego, odważnego przedsięwzięcia, projektu. Wejdziecie w jakąś nową funkcję, która w pierwszej waszej ocenie będzie niejako wykraczała poza posiadane kompetencje. Czyli stąd ta piątka monet. Czegoś mi brakuje, niemniej jednak decyduję się na to, albo się nie decyduję, bo tak jak powiedziałam, as buław to jest potencjał, albo go wykorzystamy, albo nie. Co jest szansą dla Was, wodniki, w tym miesiącu? Wieża. A co jest zagrożeniem? Giermek monet. Brak kompetencji, brak wiedzy, brak przygotowania merytorycznego, brak jakichś dyplomów, certyfikatów, brak ludzi do pracy również. W giermku monet chodzi o uczniów, stażystów, podwładnych. Niekompletny zespół, być może jeżeli jesteście przedsiębiorcą, szefem, to może być tak, że niektórzy pracownicy wyfruną Wam po prostu.
I będą jakieś braki w kadrach albo brak po prostu kompetentnych ludzi w ten sposób. Natomiast co... Aha, no i giermek monet to są również dzieci, a więc to jest podkreślenie tego, co mówiłam na początku tutaj w obszarze relacji międzyludzkich i konieczności zapanowania nad jakimś niesfornym, nieodpowiedzialnym dzieckiem. Natomiast wieża to jest szansa. Bardzo wiele możesz w tym miesiącu zmienić. Na poziomie myślenia, na poziomie czucia, na poziomie systemu wartości. To, co daje Ci poczucie bezpieczeństwa. O poczuciu bezpieczeństwa wspominałam przy okazji Księżyca, bo to jest symbol poczucia bezpieczeństwa, domu, rodziny, takiego też bezpiecznego skrawka na ziemi. Jest szansa, że takie miejsce znajdziesz. Jest szansa, że znajdziesz partnera, dom, grupę, w której poczujesz się bezpiecznie. Wieża zsyła przeprowadzki. Oderwanie od korzeni, zerwanie z zależnościami z matką, z ojcem, które są dla nas, były dla nas niezdrowe. To jest totalne oczyszczenie sytuacji, atmosfery, relacji. Wyzbycie się jakichś niezdrowych nawyków, niezdrowych przekonań, niezdrowych myśli, które zostały nam zakorzenione już w okresie dzieciństwa. Powielamy jakieś niezdrowe wzorce, które przekazali nam rodzice albo osoby, które nas wychowały, opiekunowie, nauczyciele. Wieża to budowanie siebie od nowa albo rozpoznanie, kim jesteś naprawdę. Wieża to duża zmiana. Jeżeli macie ochotę na dużą zmianę życiową, to ten miesiąc jest ku temu. Jeżeli myślicie o nowej pracy, bo ten giermek monet trzyma się kurczowo czegoś, coś, co już niejako wytworzył, ale tak naprawdę patrząc na tego giermka monet, on zawsze pozostaje giermkiem. Może w pracy jesteście, nie wiem, wyrobnikiem, rzemieślnikiem, jeszcze niewystarczająco opłacanym. To jest miesiąc odważnych zmian, odważnych ruchów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Wspaniałego listopada, kochani.